Koniec. Także odtąd do tamtąd te dwie ściany muruję. Tyle wymurowałem jednym tym klejem, nie? Jedną tą zaprawą. Staś, Stasiu jeszcze ma, bo ma więcej otworów okiennych, to mu mniej tego poszło. E, leści jeszcze. No ale to już jest koniec. Także na tyle starczyło. No ja tam pełną ścianę mam. No i tutaj praktycznie miałem pełną poza tymi drzwiami. Także myślę, że spoko. No i tak. Mamy wymurowane do wieńca, tak? Powiem wam, jest godzina piętnasta i wybudowane, <laughs> że tak powiem. E, jakby było, jakby był to projekt bez poddasza tak zwanego nieużytkowego, no to już mamy praktycznie po robocie, tak? Robimy wieniec, e, dajemy murłaty i robimy więźbę, nie? Tutaj mamy poddasze nieużytkowe, także jutro zalewamy wieniec, będziemy murować ściankę kolankową, jeszcze jeden wieniec, no i dopiero robimy e, więźbę, nie? Także bierzemy się jeszcze i powycinamy te otwory, nie? Tu przeniesiemy tą linię. Rachciach pak, zaraz wam pokażemy zresztą. Teraz tak, Stasiu sobie tam łapie piona.
Jest.
Jest. Dobra, rysujemy.
O.
O, tak to nie będzie.
To nie.
O.
Trzymaj tam.
Trzymam. Dobra. Dobra. Ja przenoszę sobie ten pion na tą stronę. Masz?
Tak. Czekaj. Czekaj, czekaj. Tu, tu. Puść, puść.
Od wymiarów, na przykład jak macie dziewięćdziesiątkę okno, to robimy na dziewięćdziesiąt dwa, dwa centymetry zostawiamy na piankę.
No dobra.
Bo jak zrobicie otwór dziewięćdziesiąt, to okna dziewięćdziesiątki wam nie wstawią, bo im się nie będzie chciało kuć, także uwierzcie mi, <laughs> lepiej zrobić dwa centy więcej. A ja teraz przenoszę sobie to do dołu. Tylko mi nie sięga poziomica na dwa razy. No i zaraz przykręcimy deseczki i będziemy ciąć. E, trochę, trochę dalej, panie. Dobra.
Dobra. Tu dalej. Kurczaki. Dobra, zaznaczymy i wracamy. No i tak, mamy przykręcone do tych linii, co sobie zrobiliśmy, dwie deseczki. Można łatę przykręcić, kontrłatę, cokolwiek, prawda? Dlatego dawaliśmy z naddatkiem, pomimo to, że zobaczcie, staraliśmy się, to i tak są takie zęby, nie? Teraz bierzemy sobie tareczkę. Uważaj, Stasiu. Przycieramy. A, brana. I mamy, zobaczcie, idealną linię. I tak robimy wszystkie otwory. No i tak, otwory mamy powycinane, podocierane. Tak to wygląda. Posprzątaliśmy sobie. Przemek kręci już yy, belki na wieniec, także jutro szalujemy. Cicho. Jutro szalujemy i zalewamy. Tutaj się opuścimy trochę, od, od razu zrobimy yy, no, nadproże, tak? Tu będzie nadprożowieniec, od razu tu się opuścimy na drzwi, bo robimy drzwi na dwieście dziesięć, okna na sto pięćdziesiąt. Tu jeszcze będzie doklejone, tak jak mówiłem, dwanaście centymetrów, nie?